Hej kochani, szczęść Boże. Dzisiaj takie klify. Ładnie to wygląda, nie? E, dzisiaj były, dzisiaj sobota, były e, protesty w bodajże Cork, w chyba e, Dundalk i w, w Knock. W Knock to w ogóle była taka e, różańcowe spotkanie, że cała Irlandia modli się różańcem o pokój na świecie. Generalnie to niech oni się najpierw swój pokój tutaj wymodlą, bo nie jest, nie, nie jest coraz łatwiej, jest coraz gorzej. Ale modliliśmy się różańcem. Widziałam, wiele autobusów przyjechało, także tam setki ludzi. A Knock to u nas coś takiego jak Licheń albo bardziej Częstochowa. E, takie miejsce, sanktuarium maryjne. I też tam była procesja i e, no, coraz więcej ludzi protestuje. Mm, wcześniej było w, jakiś tam facet mówił, że było w kilkaset, a teraz jest kilka tysięcy, także ludzie po dwóch latach mniej więcej się obudzili. E, też oglądałam chłopaka, którego, e, Irlandczyka, takiego katolika, który tutaj też założył partię taką nacjonalistyczną. E, fajny chłopak, od wielu lat działa w różny sposób. Mówi, że najbardziej cieszy go to, że jak macie przemówienia na tych e, marszach, to tu coraz więcej mówi się o Bogu i o tym, żeby Irlandia wró- wróciła do swoich e, katolickich korzeni i cytowany był e, święty Patryk, także mam nadzieję, że w tą stronę to wszystko pójdzie, bo inaczej to będzie krew na ulicach. Bo musi być jakiś stabilizator tego wszystkiego, a z drugiej strony mamy, co wam pokażę, mamy tę tęczę oczywiście, spotkania tęczowe, jakiś ktoś tam smętnie śpiewa, kilka osób na krzyż, dużo balonów, dużo rażących kolorów, dużo propagandy. No, no ale widać, że jednak większość na to nie nabiera. Mimo wszystko. To znaczy w jakimś tam sensie uczestniczą w tym, bo nie wypychają tego z, z, ze swojego środowiska. Raczej przyglądają się temu z boku i pozwalają na istnienie właśnie takiego, e, takich eventów w sumie dla dzieci, bo to jest taki niby family day, a to chodzi o e, mówienie dzieciom, co jest e, Co jest ważne, co jest nieważne, rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Także to przeraża, że oni do dzieci e, kierują tą swoją, w cudzysłowie, naukę, e, która nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, z biologią, z tym, co Pan Bóg wykreował. Tam macie taki, e, jak się mówi, tower, wieżyczka, o, tak ktoś mówi, wieża. Tutaj w ogóle jest takie, takie miejsce, gdzie można sobie przejść od ulicy to po właśnie tą, tą wieżę, takie przejście fajne. Ludzie sobie spacerują tędy. Także tak to wygląda. Co jeszcze? Dziecko jakieś chyba spadło e, z klifów e, z drugiej strony Irlandii. Tam są e, tak zwane klify moher, moherowe tak zwane. Dużo ludzi tam zginęło, ale dzisiaj właśnie słyszałam, że dziecko. Tylko tam zawsze mnie to dziwi, że ja nie wiem, niech mi powie, kto tam mieszka, bo ja byłam z dwa razy, ale kilka lat temu, że tam właśnie nie było nic ogrodzone, jak jest wiatr i w ogóle ludzie podchodzą oczywiście, sprawdzają, jak to wysoko i wpadają. A to jest, nie wiem, jaka wysokość, ja tutaj wrzucę wam. No małe prawdopodobieństwo, że człowiek tam przeżyje, nie? A tutaj mam plażę. Tak, mamy piękniejsze. Także protesty, protesty. Ale wiecie co, ja zawsze zwracam tylko uwagę na to, co się w porównaniu z tym, co w Polsce się dzieje, że w Polsce to raczej e, się ludzie organizują. To nie tylko tyle, że wychodzą na ulicę i idą do domu, ale potem jeszcze zostają jakieś e, organizacje, które codziennie pracują na tym, żeby była to normalność. Tego tutaj nie ma. Tutaj są skłócone kilka jednostek, które tam coś próbują robić, ale są skłócone ze sobą. E, to mnie właśnie martwi, że to wszystko jest takie na spontanie i tyle, że to takie szybko wiatr rozwieje i po krzyku. Nie mają właśnie takich tendencji, ale w różnych ym, aspektach nie mają tendencji właśnie takiego grupowania się, organizowania, myślenia co z przyszłością, e, po prostu robienia coś w tym kierunku. No niestety, taka moja men- mentalność, ciężko takie rzeczy przeskoczyć. Pokazać, że można robić to tak bardziej solidnie, nie? I jeszcze widziałam dzisiaj, e, oglądam takiego faceta, który stoi z plakatem na ulicy każdego miasta. No teraz był akurat w Brukseli, e, czy państwa, no ale w mieście stał. E, I e, w Belgii, w Brukseli, no. I e, generalnie ma napisane na tym plakacie, że dzieci nie powinny być poddawane hormonalnym zmianom, w sensie, żeby nie zmieniać ich płci. I był w Brukseli tym razem i tak jak wszędzie tam jacyś co chwilę ktoś tam podchodzi do niego, na niego krzyczy. Są ludzie, którzy podchodzą, dyskutują. On oczywiście ma tam ciekawe e, argumenty, fajnie się tego słucha i bardzo dużo ma widzów. Też wam wrzucę. E, no to dzisiaj był w Brukseli i mówi, że jeszcze w życiu nie był właśnie w tak e, zdeprawowanym mieście. E, tam głównie miał ataki. Wszyscy, jeszcze zwrócił uwagę, że wszyscy na czarno ubrani, masa ludzi stanęła wokół nich, bo tam on był z taką drugą kobietą, która robi podobne rzeczy. E, I stanęli wokół nich i e, no, krzyczeli, wyzywali. E, jeżeli by nie było tam policji, to pewnie go, by ich tam fizycznie zlinczowali. No i policja przyjechała, oczywiście kilka samochodów, kilkanaście oficerów. Ledwo po angielsku mówili, ale e, koniec końców aresztowali tych ludzi tylko lato, za to, że stali i chcieli z innymi ludźmi rozmawiać właśnie na tematy właśnie tego typu. Później ich aresztowali, nie aresztowali, niby zamknęli w celi, ale nie powiedzieli im, jakie mają prawa. Bardzo dużo tam było niedociągnięć. W związku z tym ten facet będzie ich, on jest kasiasty na pewno, bo on bardzo dużo filmów robi, właśnie dużo, gdzie ma dużo, duże poparcie i pewnie ktoś za nim stoi finansowo, także on e, będzie sprawa i pewnie wygra tą sprawę, bo tam nic nie było porządnie e, zrobione, jeżeli chodzi o policję. No i co z tego e, z drugiej strony, to znaczy tyle, że nagrał oczywiście, ale nagrał i mówi, że jest w szoku, jak Bruksela, ostoja e, freedom of speech, czyli e, mowa, wolność słowa, tak? Wolności słowa i, i w ogóle on tam był po to, żeby się spotkać z kilkoma posłami właśnie, między innymi z Polski. E, także się spotkał, mówi tam z chyba z dziesięciu różnych krajów, w tym Polska, Węgry, Szwecja nawet była, Norwegia, Hiszpania, z tego co wymieniał, bo mówił to policjantom. E, no to oczywiście zawinęli ich, zawinęli te plakaty, bo on tak wisiały te plakaty na nich, także tak ostentacyjnie one wisiały. No, ale tam nie było nic napisane oprócz tego, że e, chcą właśnie walczyć o to, żeby dzieci nie, nie, zmienia, nie zmieniały płci, ale w tym sensie nawet hormonalnym, czy obcinanie narządów i te rzeczy. Także fajny pomysł. Szkoda, że w Polsce czegoś takiego nie ma. Znaczy w Polsce jeszcze nie ma akurat, nie jest aż tak źle, żeby takie rzeczy robić, ale to nie, w którymś momencie prawdopodobnie dojdzie do tego, że będzie trzeba bardziej, um, bardziej się, bardziej reagować na to wszystko, wymyślać sposoby na to, żeby e, tą lewą stronę, lewą ideologię, chorą ideologię e, nie dopuścić, szczególnie do dzieciaków, do szkół i tak dalej.
Także nie wiem, co tam jeszcze miałam się nagrać. Jeszcze jak coś y, będę, to jeszcze do, dogram w następnym filmiku. Także szczęść Boże, wszystkiego dobrego. Wychodźcie na dwór, spotykajcie się z naturą, bo naprawdę warto odpoczywać. Dzisiaj y, czytałam sobie Pismo Święte i było o tym, żeby tego siódmego dnia odpoczywać i jeszcze było o tym, że ziemię co siedem lat, tak w piśmie było napisane, że co siódmy rok ma odleżeć, ma, nie ma być, nie ma, nie, nie, nie ma być pracowane na niej, tak? Żeby odleżała. I właśnie, że tak ma być z ludźmi, że ludzie tylko tempo, tempo, go, go, go. Praca, praca, pieniądze, pieniądze, ale tak za długo człowiek nie wydoli, także polecam właśnie te przerwy, które już dwa tysiące lat temu były opisywane, że tak trzeba, bo inaczej idziemy wbrew biologii i to nas po prostu wykańcza. Także na spokojnie znajdźcie czas na odpoczynek, szczególnie Polacy, którzy mamy taką e, niestety mentalność e, zapieprzania, za przeproszeniem. Jak trzeba, to trzeba, jak mus, to mus, ale e, z drugiej strony zawsze znajdźcie ten czas dla siebie i dla rodziny, tak? Bo życie jest krótkie. Dobra, do usłyszenia następnego. Pozdrawiamy.